Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj kolejny odcinek z outfitowych zawodów. Ostatnio się pytaliście w komentarzach i będzie właśnie teraz nowy odcinek. Jest oczywiście ze mną Ziggy i jestem ja jak zwykle. No i dzisiaj kolejne wyzwania przed nami, kolejne pomysły. Mam troszeczkę w zanadrzu fajny pomysł, mam nadzieję, że Ziggy też.
Jeden, ale mam.
Ale oczywiście zanim zaczniemy, chciałabym jak zawsze podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Aesthetic Horse S S O, Lama Dama T V oraz Horse Gwir. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się tutaj wyświetlają na ekranie. Jeśli ty też chcesz się znaleźć w tym gronie, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra.
I dzisiaj ogólnie Paola pierwsza wymyśla hasło, a ja będę robił jako pierwszy outfit, ponieważ w zeszłym tygodniu, na zeszłym odcinku było na odwrót.
Tak, więc moje hasło na <laughs> dziś to już to jest kapibara.
Słucham. Okej. Nie, nie ma takiej tragedii w sumie, ale...
No dobra, więc <laughs> ciekawy pomysł.
No okej.
Zobaczymy, jak się z tym uporasz. No i oczywiście no, no a ty już wiesz co i jak i tak dalej.
Czy może zdjąć okulary?
Pamiętaj, pamiętaj tylko, że masz inne konie też, patrz.
Znaczy... Tak, wiem, wiem, wiem.
Że tutaj masz konie i o.
Wiem. Mam tego świadomość, dziękuję.
Tak? Bo ostatnio nie miałeś.
Tak. Ile pokazuję palców?
Nie wiem, nie widzę.
No ale, no, no, no strzel.
No nie widzę, dwa.
Ale strzel. Do, kurde, dobra. Widzisz!
Serio?
<laughs> Dobra, czyli kapibara. I mam wrażenie, że jest tylko jeden sposób, jak można zrobić kapibarę w e, tej grze. E, przedtem pokazywałeś, gdzie się tutaj konia wybiera i tak dalej. Teraz już zapomniałem.
I o.
Mam tego świadomość, dziękuję. Trzeba było...
Trzeba było słuchać.
A, widzę, dobra, tutaj się wybiera konia. Mam jeden, jedyny pomysł, jak mogę zrobić kapibarę. I albo wybiorę tego konia, ewentualnie to może pasować do kapibary na przykład. Ewentualnie to. Czekaj, zobaczmy, jak wygląda ten. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? To ty? Ty nie pasujesz jednak, sorry. W sensie nie chcę mówić, czym się sugeruje i tak dalej. Ja nie muszę odchodzić, jestem głupi. Przecież mogę stać tutaj i po prostu zamienić za tego konia. I jest jedna taka prosta rzecz, którą można wyciągnąć z tego konia, dzięki czemu on będzie po prostu... No nie wiem, gdzie to zmieniłem. Amber. A, bo ja nie na tego konia patrzę.
O Jezu, ja wiem, kto to Amber, nie mów o imieniach, bo ja znam moje konie.
A, Znaczy, to nie ten koń jak coś, więc...
<laughs> Aha.
<laughs> eee, to też nie jesteś ty. To ty? Nie wiem, czy to jesteś ty, czekaj.
A co, postawiłeś tego konia i nie wiesz, w którym boksie, tak?
Aha, troszkę tak, ale czekaj, no to jesteś ty, ale na zdjęciu wyglądałaś inaczej. Chociaż kolorystycznie mi się wydaje, że może być. No dobra.
Pewnie kasztanek jakiś.
Sama jesteś kasztan, wiesz? I idziemy się jeszcze przebrać. To mi nie pasuje, kurde, to mi nie pasuje, widzowie. Nie, no bo on tutaj nie. On jeszcze był taki zastanawiający, w sensie... Obecnie, no obecnie się zesraj. Czyli zamienimy sobie... Boże, no to w... idź.
Prawie ci sprzedałem konia, sorry.
Jezu.
Prawie. Te konie się za coś sprzedaje, czy to jest jak w Red Deadzie, że za nic?
Dostaje się szylingi, ale to jest gówno, bo się kupuje je za Starcoinsy.
Aha. Yy, tego chciałem sprawdzić. No nie ujeżdżam go. Ja pierdzielę, dobra.
Nie, jeśli wiem, jeśli y, musisz...
Jeśli muszę zamienić tego samego konia, to muszę pójść tutaj, albo ustawić konie mogę po prostu tak.
Musisz wsiąść na innego, bo ostatni...
No i ty bardziej pasujesz, tylko kurna te giry, ja pierdzielę, stary. Ogoliłbyś się. No bo on nie będzie pasować na pewno. Chociaż? O dziwo jest najbliżej. To, to tego się nie spodziewałem, widzowie, troszkę. Ty na pewno nie. Ty za ładny jesteś, żeby wyglądać jak koń kapibara, no. Jakby nie mówię, że kapibary, kapibary są brzydkie, no tylko rozumiecie, no.
Właśnie.
Jeśli koń wygląda jak kapibara, no to koń jest nie do końca ładny, no to jest na tej zasadzie. Dobra, to idziemy się w takim razie przebrać, no bo...
Znaczy ja bym wzięła pod uwagę też jeden inny aspekt, nie tylko wygląd jakby.
Hmm. Ja wiem, dobra, wiem, wiem co. Jak na razie się przebiorę. <laughs> Tak czy siak. Ty, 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 ty. No dobra, nie będzie coś takiego.
Nos mnie już ten boli.
To źle sobie założyłeś w takim razie. Czy ja mogę najechać i zobaczyć wtedy? Nie. Okej, to jest lepsze. No dobra, niech będzie to w takim razie. Jakąś czopkę, czopkę inną. To zostawię ten, ten, te, te rękawiczki. Dałbym to, rzeczywiście nie wiem z jakiego powodu, ale bym to dał. I... No dobra, i to. I ja wiem, co mogę jeszcze zmienić, co, co Paula tak narzuciła. Nie wiem, czy to o to jej chodziło dokładnie, ale mam pewien pomysł. Nie zapominajmy, że to były po... Kurna koń. Czekajcie. Nie będę mówił nawet teraz Pauli, co robię, bo wy widzowie będziecie widzieć, Paula podczas montażu też będzie widzieć, ale mam jedną rzecz, którą mogę jakby zmienić, na którą mogę się teraz skupić. Będzie fajne podejście. Oczywiście zostały, został napis złote owalne okulary i nie mogę sobie teraz tego zniknąć. O, ty chyba jesteś tym czymś, czego szukam. Czy to prawda? Zobaczmy. Tak, to jesteś ty. Dobra, to jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Poczekajcie chwilkę, dajcie mi momencik. Tu, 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 tu. Nie wiem, chyba inno, inną czapkę bym chyba dał. Ej, ja w sumie jestem taki innego koloru niż chciałem, tak swoją drogą. Teraz patrzę, pod, jest, jestem pod innym światłem, już widać, że kolory się trochę różnią. Um, to? Nie. To. Mm, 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 mm. A, nie gryź mnie. No dobra, no to weźmy to. Teraz kolory, no... To mi się wydaje będzie takie najbliższe. Co to jeszcze mamy ciekawego? Aha, tobie nie mogę tego dać. No dobra. Dobra, wezmę jego, bo pod kolor jest. Tak naprawdę, widzowie, to mi się wydaje, że już to na tyle i będę miał też trochę do wytłumaczenia się, ale to będzie prościej do wytłumaczenia się niż w ostatnim odcinku. Także, Paula, możesz na trzy cztery ściągać. trzy cztery ściągaj.
No dobra.
Załóż okulary. <laughs> Swój outfit, outfit dałem pod outfit, ja pierdzielę.
Wow. <laughs>
Dałem pod kolor kapibary. No taki brązowawy, taki żółty troszeczkę wyszedł z tego i tak dalej.
No, myślałam, no bardziej ten ubiór jest pod kapibarę.
I co jest ważne, nasz koń, tak samo jak kapibara, ma chillerę.
Uuuu, dobra.
I nie mam więcej do wytłumaczenia, nie mam nic więcej do obrony. E, jak to się robiło? Jak się wł- O, tak też można, okej. A jak się włączało ten tryb fotograficzny?
No o.
No o, wtedy.
W ogóle to jest Drake, tylko że no, w innej odsłonie, bo ma tą grzywkę taką.
No wiem, wiem. Znaczy, no bo stwierdziłem, znaczy, bo jeśli chodzi o ubiór, no to stwierdziłem, że po prostu pod kolor. Kota dałem, bo pod kolor pasuje wszystkiego, nie? No kapibara jest taka brązowawa, więc stwierdziłem, że niech będzie coś tego typu.
No.
Jeśli chodzi o ubiór, tak jak mówiłem, no po prostu poszedłem, żeby był ten jakiś podobny kolor do tego wszystkiego.
Ale to, że ten koń ma taką grzywę, to jest bardziej jak kapibara, no nie? Że nie ma grzywy, tylko ma taki, jest złączony jakby.
A, że jest jakby jednością taką, no to w sumie tak.
No. Ty nie przemyślałeś tego, myślałam, że to jest przemyślane akurat.
Nie, no tak, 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 ja to wiedziałem. Znaczy ja tego konia tylko z tego powodu wybrałem, że on ma chillerę, nie? I gdyby nie to, że ty mi wtedy powiedziałeś, że powinienem się skupić na jeszcze innej rzeczy niż wygląd, to bym nie wpadł na to.
Aha, że jak ładnie. No właśnie chodziło mi, żebyś nawiązał chillery jakimiś, nie wiem, przedmiotami czy czymkolwiek, ale że, że chillera, nie?
Nie no, to ma chillerę. Nasz koń ma chillerę.
Jak leży. No, ale nie, dobra, to jest spoko. Pooglądajmy sobie inne kolory, bo patrz, na przykład ten, ten ko... Chociaż nie no. Chciałam powiedzieć, że jest inny odcień tu, no bo, ale tutaj niby też jest taki jasny, więc okej, ale na przykład ten strój to już jest inny odcień do tego.
Tak, ale podobny i wiesz, żeby nie było tak całkowicie tak samo też, nie? Jest podobny do tego, co jest na koniu.
A, a dlaczego czapka zimowa? Co?
No bo ten y, kolor tutaj mi akurat pasował.
Aha, bo ten kolor? A myślałam, że cozy, że coś tam, że...
Tak, tak, tak. No też, no ale tak bardziej myślałem, że po prostu, że kolor, nie? I też tak, właśnie też jak myślałem, też mi się kojarzyło, jak wiesz, jest w tych wszystkich filmach, jak są jakieś osoby zjarane, to mają takie czapki.
<clears throat>
I też mają chillerę.
Tak?
Tak, no takie usze, usza. No yy, w Breaking Bad na przykład, jak był ten jeden z tych ziomków Jesse'ego.
Aha, miał.
I jeśli nie macie odpowiedniej ilości lat, to nie polecam oglądać Breaking Bad, ale ogólnie polecam Breaking Bad.
<laughs> Tak. O głowie, no nie wiem, czy bym ciemniejszego siodła nie wzięła.
Nie było ciemniejszego, mam wrażenie.
Jak to nie było?
Znaczy ciemniejszego, jeśli chodzi o ten ym, odcień, jeśli chodzi o tę barwę.
Siodła. Był, ale w ogóle tu masz siodło z zielonym akcentem, ale tu jest...
O, nie zauważyłem zielonego. A, tak, tak, zauważyłem, to miało wszystko łączyć się.
Znaczy nie, nie, bo to nie jest zielony, ale nie wiem, jakoś tak ten...
No wiem, no taki...
Ale ogólnie to bym nie ubrała czegoś takiego, ale patrząc pod temat, jak się wpasował, to mm, bym dała czwóreczkę.
O, to więcej niż ostatnio.
Koń jest bardzo dużym plusem i to, że ma chillery. Tak.
W takim razie, Paulina, moim hasłem dla ciebie, będąc i trwając w klimacie, który obecnie mamy, są, mamy temat dla ciebie święta lub święty Mikołaj.
No. O Jezu.
Święty Mikołaj, święty Mikołaj, święty Mikołaj.
Ja wiedziałam, ja tak myślałam, a ja nie mam świątecznych, znaczy trochę mam, ale no, mam z zeszłego roku w sumie.
No to musisz kombinować. To musisz...
Jezu, jak miałam zasłonięte oczy, to o tym myślałam i chciałam to powiedzieć, takie, jest, weźmiesz coś świątecznego, to...
Już zdjąłem okulary, możesz mi założyć opaskę? <laughs> Bo wygląda jak debil. No, no oculars.
Dobra, ja muszę się... <laughs> Wcale nie słuchasz muzyki, nie udawaj.
Nie no, jestem w tym, w kąciku muzycznym, jak w Familiadzie.
Jest tak, tak, muszę najpierw sobie wszystko ściągniemy i dopiero cicho.
Bitch, I'm a cow, I'm a cow. Widzowie, a wiedzieliście, że słonie nie potrafią skakać? Nie o tyle, że są ciężkie, po prostu nie potrafią. Nie mają jakby czegoś w nogach, żeby móc jumpnąć.
Ale jakby były lżejsze, to też by nie mogły?
No, no bo nie mają czegoś, jakiegoś takiego mechanizmu.
Dobra, daj mi się skupić, czekaj. Ym, jakiego ja chciałam konia, bo jest taki koń świąteczny. Mam dwie opcje, okej? Dobra, mam dwie opcje. Sobie postawię jeden obok drugiego, żeby się namyślić. Gdzie jest ten koń?
Przestań! A, tu jest. Wiecie co, jak tak zobaczyłam tego drugiego, to chyba jednak tego drugiego.
Też bym wybrał.
Bo będzie pasować bardziej kolorystycznie.
Dokładnie, no. To, to, to.
Ziggy... Ej, ale dobra, Święty Mikołaj, tak? Czy tam święta, tak?
Tak, Święty Mikołaj, Święty Mikołaj.
Dobra.
To w tym odcinku w sumie ja mam pros- miałem trudniejszy temat niż ty.
Znaczy uważasz, że miałeś trudniej... No, no w sumie trochę, no miałeś tak.
No tak.
W sumie ja mam łatwo.
No kapibara, wiesz, ty masz Święty Mikołaj, to po prostu bierzesz jakieś czerwone ubrania, bierzesz czapkę Mikołaja, bo widziałem, że jest i elo.
Dobra, jednak, jednak wezmę tego konia. Może to docenisz, może nie.
Okej.
Znaczy mogę postawić, o, później tam zostawię tego konia i ci po pokażę, jakie miałam inną opcję, co? Dobra, to czekajcie, ja najpierw ubiorę. <laughs> Oczywiście, że ubiorę to, a co innego mogłabym ubrać. Nie mam niestety brody, za to coś innego będzie chyba git. Tylko że to ma być Święty Mikołaj, a nie to, ale w sumie kurde.
Jeśli dobrze to wytłumaczysz, to wiesz, ja wytłumaczyłem na przykład ostatnio o nocy, ale tak się jak mi nie ten, nie uznałaś.
Nie, dobra, dobra, lepsze jest to. Lepsze jest to. Najwyżej jeszcze zmienimy, widzowie.
Ej, widzowie, napiszcie w komentarzach choinka. Po prostu. To Paula wam da serduszko, a ja napiszę wam w komentarzach serduszko w odpowiedziach.
Dobra, wydaje mi się, że Mikołaj... Kurczę, bo Mikołaj... Fajne te, te są spodnie, tylko że nie wiem, czy są mikołajowe, a te mi się bardziej kojarzą, jakie by faktycznie Mikołaj założył. I chyba jednak to zostawię w takim razie. Czy ja mam w tym kolorze rękawiczki? Nie wiem, czy mam, ale zostawmy te. O, wiem, wiem jakie buty, wiem jakie buty. Oczy... O kurde, tylko że teraz te spodnie. Te są lepsze? Chyba. Chyba te jednak. Tak, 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 zdecydowanie. Dobra, to teraz zmienimy rękawiczki pod kolor, żeby było ładnie. Bo ja patrzę na to, żeby było jeszcze ładnie. Dobra, jeśli chodzi o nas, to chyba jest git. Teraz trzeba dobrać fajny sprzęt, ale mamy w tym kolorze akurat czapraki. Wydaje mi się, że ten będzie bardziej, no. No, oczywiście, że to raczej. Siodło raczej nie ma bardziej świątecznego niż to, przynajmniej na dzień dzisiejszy. No i kolorystycznie też bardziej, po... Przez ciebie są drgania teraz tam.
I'm sorry.
Uuu, kurczę, ten też jest fajny, ale tego tak nie widać. Tego czapraka tak nie widać jak tam, jak tego. Ale nie chcę, nie chcę brać pod, pod zestaw.
Later.
Dobra, chyba jednak to będzie lepsze, bo ten koń może nosić owijki, prawda? Tylko że najpierw jeszcze jakieś fajne ogłowie. Dobra, ogłowie wydaje mi się, że to... Chociaż kurde, to znowu jest z tego zestawu. A czekajcie, było takie, tylko teraz zanim ja je znajdę.
Dałaś mi cztery, nie?
No.
Dobra, to się muszę przypieprzyć do wszystkiego. Okej. Tak.
Nie. Dobra, wydaje mi się, że to jest bardziej świąteczne. No bo mi się po prostu jako outfit nie podobał, a ty też oceniaj jak, jak outfit generalnie ze sobą ten.
Super.
O, to nie są akurat ochraniaczki z zestawu, a idealnie pasują. O, chyba że owiki jakieś. Dobra, te owiki są lepsze, bo wiecie, są bardziej takie... Bardziej mi się kojarzą z szatą jakby Mikołaja. Torba. <laughs> W ogóle jak nisko jest ta torba. Dobra, powiedzmy, że to. O, jeszcze zwierzątko.
O ludzie, widzowie, mamy tutaj, jak wiecie, bardzo, bardzo idealnego kandydata na zwierzątko, po prostu bardziej idealnego się nie da. Ty, ty brałeś ozdoby? Nie brałeś ozdób żadnych na ogon konia i na ten...
Się zdoby. A nie, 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 bo nie pasowało mi.
A, no właśnie, a mi będą pasować.
No dobra, no.
Idealnie, bo wiecie, w ogóle ten pattern, ten pattern, ten wzór mi się kojarzy ze świętami, ale to chyba każdemu, więc to jest, wydaje mi się, że naturalne. No i chyba wszystko. O kurde, ale jestem dumna z tego outfitu. Mam nadzieję, że Ziggy doceni. Albo dobra, czekaj, to ja schowam tego konia, którego wahałam się, ale wydaje mi się, że ten jest jednak lepszy. Dobrze, że wybrałam jednak tego, ale to schowam tego, nad którym się wahałam, żebyś się od razu nie sugerował i od razu nie powiedział, no rzeczywiście ten jest lepszy. Minus pięć punktów za to, że to nie był tamten. Nie, ale te spodnie, widzowie, te spodnie to jest kozak. Uwaga, uwaga, re review, review, tak to się mówi?
O już, o Boże. Reveal. O Boże.
Znaczy i tak nic nie widzisz teraz pewnie, ale outfit reveal.
No ładny jest, no. No pingwinek, tak myślałem właśnie, że będzie pingwinek, tak, tak.
Tak, tak, a, a, bo ty widziałeś, że mam pingwinka?
No, znaczy w sensie Jezus Maria, no nie wiem, czy mam coś tutaj do opowiadania. No wygląda to jak renifer, ty wyglądasz jak pani Mikołajowa albo córka Miko- świętego Mikołaja. Yy, kolorysty, kolory, tak wiem, kolorystycznie pasuje wszystko do siebie, no.
Znaczy mam wąsy, bo nie było, no.
Czy bym nosił? Tak, ale że byłaś w ostatnim odcinku dla mnie niemiła, to masz cztery i pół.
Nie, dlaczego? A no dobra, cztery i pół.
Tak, bo tak. Bo czekaj, znajdę coś.
<clears throat> No właśnie, co ewentualnie ci nie pasuje, bo ja mam taki jeden szczegół, który mógłby mi nie pasować, tak szczerze.
Bo... Dobra, już.
Ale obejrz sobie w ogóle, patrz jakie mam fajne spodnie.
No widzę, widzę, fajne.
Takie puf i w ogóle te buty takie.
Buty też pasują, prawda? Nie no, nie wiem, no.
Znaczy generalnie, dobra.
Nie no, pięć, no Jezus, no.
Tak?
No, no tak, no bo do czego mam się niby tutaj doczepić, no <laughs> jakby z drugiej strony, no.
Znaczy mogę ci powiedzieć, co bym jeszcze, bo ja generalnie mnie się gryzło to, że to ogłowie jest czarne, a siodło jest brązowe, czerwonego.
No. Czarne pasuje do wszystkiego.
Niby tak, ale się zawsze dobiera siodło do ogłowia.
Nie, dobra. Nie no, pięć, no. Mi się podoba ogólnie to kolorystyka, jakby dopasowanie tego kunia do tego czerwonego, bo to fajnie pasuje ze sobą.
<laughs>
Ta torba, czy ona jest świąteczna?
Jest, ale jest zupełnie innego chyba.
Okej. Eee, tak, no Jezus, no to, że on ma te rogi, to od razu też jakby, że renifer, a to nie jest renifer i to w ogóle też fajne.
No, to nie jest...
Znaczy dobra, te wąsy to są takie jedyne. Znaczy wiem, że no po prostu nie miałeś brody, no ale te wąsy są takie. No ale w sumie tak jak mówiłem, jeśli to jest powiedzieć z tej perspektywy, że to jest córka świętego Mikołaja, to spoko, nie? Po prostu ma wąsy z jakiegoś powodu.
No, w sumie tak wygląda.
Dobra, bo bateria mi pokazuje, że będzie padać powoli, więc możemy ten się zbierać.
<clears throat> Yy, czekaj, bo jeszcze ci pokażę konia. No, najwyżej będzie bez kamery.
A.
Jak widzowie padnie kamera, to sorry, ale to, to jak nie będzie kamerki, to nie nasza wina. To jest drugi koń, którego chciałam dać, bo też jest koń świąteczny, ale czekaj, zrozumiesz. O, że niby jest bardziej sarna, no nie?
Aha.
Ale stwierdziłam, że kolorystycznie bardziej pasował ostatecznie ten.
Nie. Nie, tam tylko tak, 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 ten co wybrałeś jest lepszy, bo kolorystycznie właśnie bardziej pasuje. No niby to wygląda jak renifer, ale...
No. Dobra, to widzowie, piszcie koniecznie w komentarzach, który outfit wam się bardziej podobał i czy w ogóle outfity zasłużyły na swoje oceny. Piszcie oczywiście, czy chcecie kolejne odcinki, a my oczywiście jak zawsze przesyłamy wam gorące pozdrowienia. A i wbijajcie na kanał Ziggiego jeszcze też. <laughs>
Się patrzyłem w obiekty, ten wizjer, podgląd cały czas.
Ja też.
Okej. <laughs>
<laughs>